Polski rynek venture capital też się dość mocno rozwija i
Kawalerka w Krakowie 30 metrów kupiona kiedyś za 7 tysięcy, zamiast dzisiaj jest za 15, to jest dalej razy 2.
kupując nieruchomość, nawet w takim rekordowym roku jak 2023, którym był, prawda? Gdzie na przykład nieruchomości w Krakowie wzrosły o ponad 20%.
Ale pamiętajcie jedną starą zasadę, że kupuje się wtedy, kiedy spółki są niedowartościowane, a sprzedaje się wtedy, kiedy taksówkarz mówi właśnie, że kupuje spółkę X albo Y.
Pracują na etacie, mają dobrą zdolność kredytową i de facto to jest ich jedyny sposób na to, żeby zwiększyć swój majątek.
Cześć, witamy Was na kolejnym materiale na kanale Flat for Flip, ludzie, relacje, nieruchomości, Darek Barski.
I Marcin Bochenek.
Na początku filmu zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, naciśnięcia dzwonka, będziecie wtedy informowani na bieżąco o nowych filmach, które się pojawiają na naszym kanale. A dzisiaj nietypowo, bo jak na kanał, który łączy ludzi z rynku nieruchomości, inwestorów z kryptowalut, będziemy rozmawiać, dlaczego nie warto inwestować w nieruchomości.
Nie wiem, czy wiesz, ale Warren Buffett powiedział w 1998 roku, że inwestycje w nieruchomości powinniśmy zacząć dopiero wtedy, kiedy wartość nieruchomości wynosi 10% naszego majątku. Co na ten temat możesz powiedzieć?
To jemu to łatwo powiedzieć pewnie, bo już ma grubą kasę. <laughs> Natomiast jak popatrzyłem sobie na specyfikę na przykład Polski, to bardzo często ludzie kupowali tą nieruchomość z roczników takich 70.
Tak.
i 80., dlatego że to była pierwsza rzecz, którą chcieli mieć na własność tak naprawdę i myślę, że oni kierowali się całkiem inną maksymą niż Warren Buffett i chcieli mieć po prostu na własność mieszkanie, wyprowadzić się od rodziców i tak dalej.
Strategią, tak.
Więc myślę, że to, co on powiedział, to jest od strony inwestora bardzo trafne.
Dokładnie. Wracając do Warrena Buffetta, tak jak wspomniałeś, że jemu łatwo powiedzieć, jego majątek wyceniany jest na 120 miliardów dolarów, więc 10% to pozwoliłoby mu pewnie wykupić dość dużo nieruchomości. Natomiast to, co powiedziałeś, faktycznie osoby w Polsce, które inwestują w nieruchomości i wybór inwestycji w nieruchomości jest dobrym rozwiązaniem dla osób, które na przykład pracują na etacie, mają dobrą zdolność kredytową i de facto to jest ich jedyny sposób na to, żeby zwiększyć swój majątek, czyli lewarować się kredytem, kupują za to nieruchomości, wpłacając 10-20% na kredyt, potem ta nieruchomość rośnie i to jest dla nich ok rozwiązanie, prawda? Natomiast my dzisiaj będziemy bardziej rozmawiać chyba na temat osób, które mają duże nadwyżki finansowe i zastanawiają się, co z tym kapitałem zrobić.
Tak, bo jak popatrzymy sobie na stopy zwrotu z inwestycji w nieruchomości, jeżeli ktoś chce robić to za gotówkę, czyli ma duży kapitał i chce kupować nieruchomości, to umówmy się, że nieruchomości mieszkaniowe to będzie pewnie między 4 a 6%, może 8%, jak będzie dobrze podzielony apartament na jakieś mniejsze mikrokawalerki. Nieruchomości komercyjne między 6 a 8, więc jeżeli ktoś by chciał zarabiać więcej niż 6-8% rocznie, no to ma do tego alternatywę i wtedy nieruchomości rzeczywiście nie są najlepszym rozwiązaniem. Możemy mówić tutaj o inwestycjach na przykład na rynku akcji. Tak? Wiadomo, że to jest rynek, który jest trudnym rynkiem.
Ale rynek akcji, to wiem z doświadczenia, daje dużo większe możliwości ze względu na to, że można zrobić kilkudziesięciokrotność nawet kapitału, który inwestujemy. I nie mówimy tu o tych nowoczesnych technologiach, gdzie możemy się lewarować dodatkowo kredytem albo jakimiś opcjami, tylko mówimy o zwykłych inwestycjach w akcje.
Mhm. Czyli masz kasę, kupujesz po prostu akcje i czekasz, tak? Grasz w takiego longa.
Tak, no najważniejsze jest to, żeby sobie przed inwestycją w akcje zrobić swoją weryfikację tego, jaka jest branża teraz dobra, co się będzie w danym czasie działo, co jest teraz na topie, ale pamiętajcie jedną starą zasadę, że kupuje się wtedy, kiedy spółki są niedowartościowane, a sprzedaje się wtedy, kiedy taksówkarz mówi właśnie, że kupuje spółkę X albo Y.
Mhm. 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 Że już wszyscy o niej wiedzą, prawda?
Tak.
Kiedy wchodzi ulica. Natomiast tak jak wspomniałeś, tutaj na przykład mamy akcje Netflixa, które pokazują, że w roku 2012, kiedy były jakieś pierwsze transakcje na tej firmie, mieliśmy cenę około 20 dolarów za sztukę, a w szczycie to było 689, prawie 700, prawda?
Musimy tylko zwrócić na to uwagę, że wtedy, kiedy była ta cena bardzo niska, to wtedy nie było platform telewizyjnych tak, jak są one dzisiaj dostępne. Wtedy oni byli prekursorem czegoś, co wprowadzali, mówiąc, że technologia wyprze tradycyjną telewizję i ludzie nie będą oglądać wtedy, kiedy jest dany program, tylko będą mogli wybierać wtedy dany kanał czy program, kiedy będą chcieli.
Mhm.
Do tego nie była jeszcze przystosowana za bardzo technologia. Nie było tych smartfonów, gdzie dzisiaj ludzie oglądają jadąc, nie wiem, w metrze, w pociągu czy gdziekolwiek indziej, nie? Więc tak jest.
Oglądają Netflixa wszyscy, tak?
Musimy pamiętać o tym, że te inwestycje w spółki to muszą być albo na wczesnym etapie i tu jest też pewnie ryzyko, bo jakby się coś nie udało, no to ryzykujemy kapitałem.
Mhm.
Nieruchomości wszyscy mówią, że są pewne.
Mhm.
Natomiast no, jeżeli ktoś chce zrobić kilkudziesięciokrotność, kilkunastokrotność swojego kapitału, no to dzisiaj łatwo się mówi z perspektywy czasu, nie?
Mhm.
To jest tak jak z Bitcoinem pewnie.
Analiza, tak.
Za chwilę będziemy rozmawiać o Bitcoinie. Wtedy była to jakaś moneta do wymiany, cyfrowa do wymiany w grach komputerowych i jakby wtedy ktoś przyszedł do Ciebie i powiedział: Marcin, wyłóż te 10 tysięcy i kup tam ileś set tysięcy bitcoinów, to ty powiesz, chłopie, a po co mi to, nie?
Puknij się w głowę, tak, dokładnie. Natomiast, tak jak właśnie mówisz, analiza wsteczna zawsze skuteczna. Poruszyłeś temat Bitcoina, więc tutaj też mamy wykres Bitcoina, który pokazuje, że przed tą pierwszą hossą, gdzie te ceny były, nie wiem, słabo ją tutaj nawet gdzieś w granicach 200 dolarów za sztukę, a na dzień dzisiejszy to jest 45-46 tysięcy dolarów, prawda? No ale to znowu to, co powiedziałeś, trzeba wiedzieć o tym, żeby w takie coś zainwestować. Mamy cenę na przykład Tesli, czyli znowu samochody elektryczne, które do tej pory się nie sprzedawały bardzo słabo, ludzie nie chcieli mieć elektryków. Pojawił się Elon Musk z Teslą i znowu cena Tesli na początku była około 10 dolarów za sztukę, a w szczycie było to 381 dolarów.
No i teraz sobie zobacz na kogoś, kto kupił w szczycie za 380 dolarów takie akcje Tesli, a dzisiaj one są o 50% pewnie taniej. I ktoś powie, znowu opowiadacie o tym, że można zarabiać, a ja akurat straciłem 50%. To samo jak sobie wrócimy do Bitcoina, jeżeli były osoby, które kupowały po 20 tysięcy w 2018, 2019, jak był ten pierwszy taki dość duży szczyt, to potem spadło to na 3,5 tysiąca dolarów.
Mhm.
I znowu ktoś powie, panowie, opowiadacie o możliwościach, o tym, że te nieruchomości są gorszą inwestycją, a ktoś kupi na górce za 20 tysięcy. Kwestia jest tego, że trzeba było przeczekać.
Natomiast tak jak wspomniałeś o tym, o czym dzisiaj my mówimy, my nie mówimy o tym, że warto inwestować w akcje, że to jest jedyne słuszne rozwiązanie. Natomiast chcemy pokazać Wam to, że kupując nieruchomość, nawet w takim rekordowym roku jak 2023, którym był, prawda? Gdzie na przykład nieruchomości w Krakowie wzrosły o ponad 20%. Było to spowodowane kredytem 2% i tak dalej, i tak dalej. Natomiast, tak jak możemy zauważyć, było to 20% w skali roku, prawda? Gdzie możemy zobaczyć, że na przykład akcje Tesli, czy te Netflixa, o których wspomnieliśmy, to był wzrost na przestrzeni kilkunastu lat, kilkanaście albo kilkadziesiąt procent, kilkadziesiąt razy nawet, prawda? Więc to pokazuje, że w nieruchomościach jakby to jest niemożliwe, tak? Przy zakupieniu ruchomości pod wynajem?
Nawet jak sobie popatrzymy przez nieruchomości typu, nie wiem, kawalerka w Krakowie, 30 metrów kupiona kiedyś za 7 tysięcy, zamiast dzisiaj jest za 15, to jest dalej razy 2.
Tak.
A jak wejdziesz sobie na rynek akcji i sobie dobrze zrobisz analizę tych danych akcji, bo oprócz branży, sektora, to jeszcze są wskaźniki takie najprostsze, które pewnie możecie sobie sami sprawdzić, czyli cena, wartość księgowa, cena zysku.
Mhm.
Warren Buffett zawsze te niedoszacowane spółki wyhacza sobie i w nie inwestuje. To można sobie taką analizę zrobić samemu. No i potem zobaczyć, jeżeli to nam wszystko będzie jakby się zgadzać, to sobie zainwestować jakiś kapitał i czekać cierpliwie na to, żeby można było czerpać zyski większe niż tylko te kilkanaście procent, które można mieć na rynku nieruchomości.
Dokładnie, a jak dodatkowo jest się takim grubym graczem jak Warren Buffett, który działa na rynku już od tylu lat i ma cały zespół ludzi, którzy wyszukują mu takie akcje, zna founderów, poznaje informacje na temat technologicznych rozwiązań, to też jakby można zrozumieć jego podejście, dlaczego łatwiej i lepiej inwestować mu w takie coś. Natomiast co ciekawe, polski rynek venture capital też się dość mocno rozwija i śledzę ten rynek już od 4-5 lat i faktycznie coraz więcej osób na polskim rynku, właścicieli firm, też rozgląda się za tym, żeby inwestować w startupy. Szukają tych firm technologicznych, jest coraz więcej grup, takich angel group w Polsce, gdzie dołączają tam osoby z nadwyżkami finansowymi i szukają tego swojego Netflixa.
Trzeba mieć tylko jedną świadomość, że w startupy inwestując na 100 projektów 2-3 wyjdzie, a jak wyjdzie 2-3, to ta stopa zwrotu jest na tyle atrakcyjna, że będzie można naprawdę się z tego cieszyć.
Mhm.
Weryfikacja startupów też są to, co powiedziałeś, organizacje, które wstępnie startupy weryfikują, żeby nie były wszystkie projekty prezentowane przed tymi inwestorami. Te kapitały są różne inwestycyjne, bo to od 50 tysięcy w górę można inwestować, natomiast jeżeli by ktoś miał nadwyżki finansowe jako firma kilka milionów złotych, to nawet ten rynek mieszkaniowy można wykorzystać ten boom, który jest teraz i cały czas przewaga popytu na to, żeby zainwestować, ale nie jako kupujący już produkt końcowy, tylko jako osoba, która będzie zaangażowana w spółkę budującą.
Ciekawa sprawa jest taka, że jedna osoba z naszej społeczności, która prowadzi firmę i ma obroty rzędu 100 milionów złotych, Zdecydowała się na to, żeby wybudować nieruchomości. Nie jest deweloperem ta osoba, podkreślę, tylko prowadzi inny biznes i zdecydowała się teraz, żeby wybudować swoją pierwszą inwestycję deweloperską. Myśleli o tym, żeby kupować mieszkania, ale stwierdzili, że wybudują sami. No i też co powiesz na ten temat? Dlaczego takie osoby się na coś takiego decydują? Przecież lepiej kupić sobie mieszkanie, wynająć i spokojnie spać.
Na pewno to jest kwestia tego, że poznała odpowiednie osoby, z którymi chce ten projekt zrobić, tak? Bo to też pamiętajcie o jednej rzeczy, że bardzo często na tej pierwszej fali boomu popytowego dużo, nie wiem, prawników, lekarzy mających nadwyżki finansowe zaczęli, nie znając się na rynku, kupować działki, potem chcieli wybudować, potem przyszedł COVID, wojna i tak dalej.
Mhm.
Okazało się, że zostali z ręką, że tak powiem, w ziemi.
Tak.
Natomiast jeżeli w społeczności są osoby, które są specjalistami w danym zakresie, czyli tak jak powiedziałeś, ta właścicielka tej dużej firmy ma kogoś, kto zajmuje się deweloperką, zajmuje się weryfikacją gruntów, architekta i tak dalej, to okazuje się, że bycie deweloperem to jest nic innego jak takim zarządcą poszczególnych etapów projektu całego, który trzeba wykonać, żeby wybudować mieszkania.
Mhm.
Rentowność jest dużo większa niż te 5, 6, 7%, które ma na mieszkaniach, więc ja też bym się skłaniał, mając taki kapitał jak ta nasza członkini, do tego, że zamiast kupować pakiet mieszkań i sobie pasywnie z nich żyć, to warto zrobić z tego kapitału razy dwa może razy trzy w ciągu kilku inwestycji i potem dopiero zastanawiać się, czy część zysku nie przekazać na to właśnie, co mówił Warren Buffett, czyli 10% z tego, co wygeneruje, dopiero pasywnie inwestować w nieruchomości.
Mhm. Mhm. No właśnie. A mam do Ciebie takie pytanie odnośnie tego, co mówią deweloperzy na rynku, że ich marża wynosi na przykład 20% z całej inwestycji, prawda? Czyli jeżeli oni budują, kupią działkę, budują tym całe bloki, to oni z tego kapitału zainwestowanego zarabiają 20%, prawda?
<clears throat> To nawet oni nie mówią, że z kapitału zainwestowanego, tylko mówią, że przychody minus koszty to jest właśnie te 20%.
Mhm.
Oczywiście wycena jest robiona jako koszt budowy metra kwadratowego. Koszt budowy metra kwadratowego, załóżmy, że to jest 5000 zł, żeby było prosto liczyć, ziemia 1000, to jest 6000, sprzedają coś za 10 tysięcy, czyli mają 4000 do metra kwadratowego wybudowanej nieruchomości. Tylko zapominają dodać, że bardzo często część budowlana jest finansowana albo kredytem bankowym i to częścią tylko dlatego, że pozostałe opłaty to są opłaty od klientów bezpośrednio, więc tak naprawdę z kapitału zainwestowanego, czyli tych 20-25%, mają zysk, który polega na tym, że wygeneruje przychód minus koszty wybudowania. Tylko w kosztach wybudowania nie mamy tych związanych z samą budową. Tak? Bo albo finansują klienci na rachunkach powierniczych otwartych, albo finansuje to bank.
Mhm.
Więc tak naprawdę na kapitale można mieć zwrot 60, 80, 100% nawet.
Mhm. Okej.
Stąd też pojawiają się propozycje pożyczek dla małych deweloperów, na 16-20% w skali roku albo w skali inwestycji, dlatego że oni wiedzą, że mogą wygenerować dużo większy zwrot z inwestycji.
Albo tak jak też nawet wczoraj temat, który nam się pojawił, często pojawiają się transakcje, gdzie na przykład właściciel działki chce udostępnić działkę deweloperowi po to, żeby razem to wybudować, tak?
Tak, to jest o tyle ciekawe, że dzisiaj sprzedając taką działkę, załóżmy, że ona kosztuje 20 milionów złotych, ktoś zostanie z 20 milionami na rachunku i co dalej? Natomiast wchodząc w taką kooperację, że deweloperowi wniesie aportem tą działkę, w zamian za lokale na parterze na przykład, które będą lokalami usługowymi, handlowymi albo mieszkaniowymi, to po pierwsze będzie miał lepszą cenę w rozliczeniu, po drugie będzie miał cały czas dochód pasywny i nie musi się zastanawiać.
Z najmów.
Jest duża szansa, że ta nieruchomość będzie szła do góry.
Mhm.
Zawsze będzie mógł ją sprzedać w kawałkach, czyli nie będzie musiał sprzedawać w całości. Więc myślę, że to jest mega ciekawe rozwiązanie i to robią przeważnie ci, którzy już mają dość duże aktywa.
Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że pokazaliśmy Wam fajne możliwości do inwestowania poza rynkiem nieruchomości. Takie narzędzia, które pozwalają wygenerować większe stopy zwrotu, ale też są obarczone większym ryzykiem.
Tak, ale teraz jeszcze bardzo ważna informacja. Subskrybujcie, dajcie w komentarzu informację, czy inwestujecie poza rynkiem nieruchomości. Jeżeli tak, to w co inwestujecie? Zobaczymy, czy bardziej jest to giełda, czy bardziej to są kontrakty terminowe, a może złoto. Także jesteśmy ciekawi, w co inwestujecie i czym się zajmujecie. Dzięki wielkie.